Dziewczyny, ten miesiąc był dosyć wyczerpujący, prawda? W konsensusie i zabiegi, i ćwiczenia. Jak dawałyście sobie radę?
Tak, był bardzo y, wyczerpujący, ale mimo to y, tak ustawiłyśmy sobie y, czas w ciągu całego miesiąca, y, że i wystarczała nam i na zabiegi, i na y, treningi z osobistym trenerem.
Karolina, co się najbardziej zmieniło w twoim wyglądzie, w twoim ciele?
Najbardziej zmienił się mój brzuch. Zmniejszył się. I jestem najbardziej, na, najbardziej z tego zadowolona.
Ale jak do tego doszłaś, opowiedz.
Naprawdę duży sukces. Miałam e, robione zabiegi iCun i iLipo i oprócz tego jeszcze ćwiczyłam i stosowałam dietę. Ja się bałam, że e, ćwiczenia na siłowni spowodują, że nie dam rady się zmobilizować.
Aha, że siłownia to jest za dużo.
Że siłownia to jest za dużo. Ale udało się, udało się, tak.
Aha, no i jak? Udało ci się? Tak?
Nasze ciała stały się smuklejsze, yy, zmniejszył się cellulit, zmniejszyły się obwody w pasie i czujemy się
A czujecie się lżej?
Tak.
super.
Czuję się o całe pięć centymetrów lżej.
pięć centymetrów w ciągu?
W ciągu miesiąca.
Proszę bardzo. To co się zmieniło w waszym życiu przez ten miesiąc?
No wiele się zmieniło w naszym życiu przez ten miesiąc, ale najbardziej cieszy mnie to, że Karolina się zmieniła, że zmieniła swoje podejście do siebie samej, że zauważyła, że te ćwiczenia wpłynęły na jej, na jej sylwetkę i mam nadzieję, że pozostanie to jej na dłużej.
Aha.